Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. E, dzisiaj kolejny ciekawy przypadek. Auto trafiło do nas na lawecie, mm, ponieważ ktoś ukradł katalizator. E, właściciel mieszka w Krakowie, pod blokiem. Mówi, że rano wstaje, pod autem znalazł takie elementy e, i po odpaleniu samochodu auto bardzo głośno chodziło. Prawdopodobnie świecił się jakiś błąd. E, Mówi, że pozbierał to, co było, wziął pomoc drogową, no i tutaj e, przyjechał do nas do warsztatu. Zaraz podniesiemy, e, podniesiemy na podnośniku Opla. Zobaczymy, e, w jaki sposób został katalizator skradziony. E, czy coś poniszczyli, czy po prostu kulturalnie odkręcili. No i teraz zadać sobie trzeba pytanie, jak to zrobić, żeby po raz kolejny nie ukradli tego elementu. Także ja siadam do auta, wjadę na podnośnik, podniesiemy auto i zobaczymy, jak to wygląda od dołu. I tak faktycznie, tak jak właściciel tutaj powiedział, yy, katalizator został skradziony pod blokiem. Tutaj ze szkód, które wyrządzili, tutaj są przecięta guma, wieszak od wydechu jeden, wieszak od wydechu drugi, tam pozostałości widzieliście tam w samochodzie. I tutaj tak, no można powiedzieć, że złodzieje, ale złodzieje trochę porządni, no bo popatrzcie się, tutaj śrubki z uszczelką zostawili z powrotem, tutaj podchwycone, żeby uszczelki nie zgubić, śrubki nie zgubili. E, także nie będę przeklinał, ale jak to Michał powiedział, że uje, ale porządne. Także niefajna sytuacja, bo złodziejstwa nie tolerujemy, nie szanujemy. Natomiast w całej tej sytuacji jeden taki pozytyw, że nie narobili jakichś wielkich szkód, nie poniszczyli pozostałych elementów samochodu, bo też widzieliśmy, jak ktoś chciał ukraść coś i przy okazji e, zrobił większe szkody w aucie niż warta była ta część. Tutaj zostawili uszczelkę, dwie na dwóch śrubkach przychwycili. Tutaj no, ucięli te wieszaki, wieszaki będzie trzeba zamówić. E, cybant zostawili w aucie. E, śrubki do cybantów pozostawiali pod autem, także właściciel to pozbierał. E, nowy element, zamiennik już tutaj jest zamówiony, właściciel sobie zamówił. No a to akurat nawet w zestawie, w zestawie też jest cybant, w zestawie jest uszczelka, także bierzemy się za montaż i tutaj najgorsze pytanie się teraz pojawia, no może zamiennika nie będą chcieli kraść, nie? Bo zamiennik nie jest drogi. Jak tutaj można było zabezpieczyć ten element? Chyba ciężko, bo tutaj ani nie ma jakiejś tutaj osłony pod spód, żeby to chroniło, bo i tak chyba na tutaj się nie da dać, bo tutaj idzie wydech, więc tutaj trzeba było jakoś to obudować specyficznie. Jak będzie znowu coś wystawało poniżej Kołyski, no to cały czas będziemy tym zawadzać podczas jazdy. Także piszcie w komentarzach, czy jest jakiś sposób na zabezpieczenie się przed takimi kradzieżami. Tutaj akurat dobry dostęp jest, ktoś sobie musiała podwindować delikatnie auto na windzie przodem i wtedy podkręcać, to ktoś się wsunął i po prostu bezszelestnie skradziono ten element wydechu. Dzięki za poświęcony czas i pozdrawiam.